Witam serdecznie. Przedwczoraj mówiliśmy o tym, czym ten rok zaczął się jeszcze w ostatnich dniach grudnia ubiegłego roku, to znaczy od tego werbalnego ataku prezydenta Putina na Polskę. To będzie miało swoje konsekwencje i ciąg dalszy. Pamiętajmy, mamy stulecie Bitwy Warszawskiej w tym roku i ten spór będzie trwał, będzie kształtował opinię europejską, ale dzisiaj chcę powiedzieć o dramatycznych wydarzeniach na Bliskim Wschodzie, które no, będą kształtować politykę międzynarodową najbliższych tygodni. Zabity przez Amerykanów generał Kasem Solejmani no, był prawdziwym islamskim Che Guevarą. Po tym, jak odznaczył się i zaczął swoją działalność wojskową w czasie wojny irańsko-irackiej, organizował powstanie irackich szyitów przeciwko Saddamowi Husajnowi, walczył w wojnie domowej w Bośni. <clears throat> Był teraz przecież przez cały czas nie tylko wspierał Hezbollah w Libanie, ale przede wszystkim w Syrii ich interwencje na rzecz Asada po stronie wojsk rządowych. Organizował terrorystyczną działalność w Azji i Afryce przeciwko Amerykanom, a także w dużym stopniu na nim się opierało również ta polityka okrążenia Izraela, współpraca z Hamasem w Gazie, które no, to był kluczowy moment rozszerzenia wpływów Iranu poza granice islamu szyickiego. Także ten islamski Che Guevara z pewnością po śmierci stanie się bohaterem i obiektem kultu, nie tylko jego masowy pogrzeb skonsoliduje na nowo zwolenników i spadkobierców rewolucji irańskiej, ale będzie miał wpływ w ogóle na świat islamu. Tak jak z pewnością świat Zachodu moralnie skonsoliduje, uświadomi nieobliczalność reżimu irańskiego, tragedia ze strzeleniem ukraińskiego samolotu pasażerskiego, co Iran już uznał. Ta sytuacja jest naprawdę dramatyczna, dlatego że ekspansja Iranu w kierunku Morza Śródziemnego, walka o prymat w świecie islamu, Występowanie w roli lidera walki z Izraelem. To jest z pewnością jeden z zasadniczych procesów geopolitycznych współczesnego świata i najbardziej dramatyczny ze względu na te wydarzenia, które ostatnio miały miejsce. Ale pamiętajmy w tym wszystkim o jednym. Zasadniczym nakazem polskiej racji stanu jest walka o bezpieczny świat dla niepodległej Polski. Elementem tego jest utrwalanie tych zmian, które w świecie nastąpiły po rozpadzie Związku Sowieckiego. Z całą pewnością przewaga amerykańska jest jednym z zasadniczych czynników tego porządku. I Polska może gasić ogniska, może brać udział w gaszeniu ognisk zapalnych tam, gdzie pokój jest zagrożony, tam, gdzie grozi poważna destabilizacja porządku międzynarodowego, ale to nie znaczy, że Polska powinna rozpalać ogniska zapalne czy przyczyniać się do eskalacji konfliktów, które grożą wręcz zburzeniem tego porządku międzynarodowego. O tym zawsze musimy pamiętać. Pokój na Bliskim Wschodzie leży w interesie wszystkich, dlatego że wojna w tym regionie, angażując najważniejsze podmioty życia międzynarodowego, mogłaby mieć nieobliczalne konsekwencje dla wszystkich państw. Pamiętajmy, że w momencie, kiedy Stany Zjednoczone będą mocno zaangażowane w innym regionie świata, kiedy siła odporna Zachodu w Europie osłabnie, bezpieczeństwo Polski osłabnie również bardziej. Ale powtórzę jeszcze raz, właśnie dlatego w interesie Polski jest przede wszystkim pokój, co jest zresztą zgodne z interesem powszechnym. Polska może wobec swoich sojuszników działać na zasadzie solidarności interesów, wtedy, kiedy oni zgadzają się w sprawach istotnych dla nas, przyjmować stanowisko Polski jako wyznacznik dla własnej polityki. Oczywiście musimy też realizować politykę uzgodnioną, natomiast w żadnym wypadku nie oznacza to, że Polska powinna ponosić konsekwencje kroków czy działań, których z nami nie uzgadniono. Że Polska ma wtórować unilateralnej polityce tego czy innego państwa. Solidarność dyplomatyczna to jedno, konsekwencje dla bezpieczeństwa to drugie. No i poza tym pamiętajmy o jednym, że w każdym przymierzu, w każdym sojuszu zawsze należy pamiętać o celu, dla którego zostało zawarte i realizować je w sposób, który odpowiada temu celowi. A powtórzę jeszcze raz, zasadniczy cel polskiej polityki to bezpieczny świat dla niepodległej Polski. I te względy powinny być zasadniczą przesłanką polskiej racji stanu w najbliższych tygodniach. No i oczywiście zawsze. Bardzo dziękuję wszystkim za uwagę. Pozdrawiam serdecznie. No i do wtorku.